Największą rewolucją jest rewolucja świadomości. Systemy kontroli mają władzę tylko nad tymi, którzy identyfikują się z lękiem i zewnętrznymi narracjami. Twoja prawdziwa wolność zaczyna się tam, gdzie odkrywasz, że jesteś więcej niż ciałem, więcej niż umysłem, że jesteś niezniszczalną iskrą świadomości. Jak nie zwariować w tej burzliwej epoce, w której znalazł się świat? Obecne czasy są pełne wyzwań, napięć geopolitycznych, kryzysów klimatycznych, manipulacji informacją i prób ograniczania wolności. Jednocześnie wiemy, że ludzka świadomość ma moc transcendencji, nawet w najtrudniejszych warunkach. Oto wskazówki, które pomogą Ci zachować równowagę, spokój i wolność wewnętrzną. Część pierwsza. Globalna perspektywa. Jak myśleć? Zachowaj czujność, nie lęk. Śledź fakty, nie emocje. Korzystaj z niezależnych mediów. Sprawdzaj źródła. Unikaj dezinformacji. Nie daj się sparaliżować strachem. Strach to narzędzie kontroli. Zastąp go świadomym działaniem. Buduj lokalną niezależność. Wspieraj lokalne społeczności, kooperatywy, wymiany barterowe, ogrody miejskie. Im mniej zależysz od systemu, tym mniej może ci zaszkodzić. Naucz się podstawowych umiejętności przetrwania. Uprawa roślin, filtracja wody, pierwsza pomoc, ochrona prywatności. Ogranicz ślad cyfrowy, korzystaj z szyfrowanych komunikatorów, Signal, V P N i przeglądarek jak Brave. Nie ufaj wygodnym technologiom, na przykład płatnościom biometrycznym. Każda wygoda ma cenę. Aktywizm z głową. Wybieraj mądrze walki społeczne, nie angażuj się we wszystkie naraz. Skup się na tym, co realnie zmienisz, na przykład ochrona praw lokalnej społeczności. Unikaj polaryzacji. Dzieląc ludzi na naszych i wrogów, wzmacniasz system. Duchowa perspektywa. Jak działać? Zacznij od siebie. Bądź zmianą, którą chcesz widzieć w świecie. Jeśli chcesz pokoju, najpierw zakończ wojnę w swoim umyśle. Codziennie praktykuj wdzięczność. Nawet pięć minut dziennie zmienia chemię mózgu, redukując stres. Odzyskaj władzę nad czasem. Wyłącz powiadomienia. osiemdziesiąt procent informacji to mentalny śmieć, który kradnie twoją uwagę. Spędzaj czas w naturze. Drzewa, woda i słońce resetują układ nerwowy. Medytacja jako narzędzie wolności. Codziennie zatrzymaj się na dziesięć minut. Obserwuj oddech. To przywraca poczucie jestem tu i teraz, poza kontrolą systemu. Pytaj siebie, czy to, co teraz czuję, pochodzi ode mnie, czy zostało mi wprogramowane. Twórz przestrzeń świętości. Miej miejsce bez technologii, kącik do medytacji, czytania lub sztuki. To twoja strefa wolności. Ogranicz konsumpcję. Im mniej potrzebujesz, tym mniej możesz zostać zniewolony.
Filozofia życia, jak nie dać się przytłoczyć. Pamiętaj o prawdzie. Wszystkie systemy są tymczasowe. Historia pokazuje, że imperia upadają, a wolność zawsze wraca. Czarne chmury są iluzją. Nawet w burzy słońce istnieje. Wystarczy wznieść się ponad chmury. Metafora świadomości, no. Znajdź swoją misję. Zadaj sobie pytanie, po co jestem tu, w tym czasie właśnie? Odpowiedź da ci siłę, by działać bez lęku. Pomagaj bez oczekiwań. Nawet małe gesty, uśmiech, wsparcie sąsiada tworzą falę zmian. Podróżuj poza czas i przestrzeń, czytaj starożytne teksty mądrościowe, a także Biblię. Pokazują, że ludzkość już przechodziła kryzysy i przetrwała. Sny i medytacje traktuj je jako okno do wymiarów, gdzie nie sięga kontrola systemu. Nie bądź bohaterem, bądź sobą. Nie musisz ratować świata, wystarczy, że ocalisz swoją wrażliwość, kreatywność i dobroć. I wspaniałe, kluczowe przesłanie. Największą rewolucją jest rewolucja świadomości. Carl Gustav Jung. Systemy kontroli mają władzę tylko nad tymi, którzy identyfikują się z lękiem i zewnętrznymi narracjami. Twoja prawdziwa wolność zaczyna się tam, gdzie odkrywasz, że jesteś więcej niż ciałem, więcej niż umysłem. Jesteś niezniszczalną iskrą świadomości.